Siły zbrojne Ukrainy udowodniły, że są niezwykle elastyczne i innowacyjne w trakcie dotychczasowej wojny. Stale znajdują nowe sposoby na przetrwanie i rozwój mimo agresji i przeciwności. Jeden z ukraińskich żołnierzy niedawno dał kolejny przykład niezwykłej zaradności swojego narodu, udając Rosjanina, aby oszukać wroga. To, co stało się potem, było brutalne. Ale wojna to brutalna i krwawa gra, a żołnierze robią to, co muszą, by przeżyć. Ten żołnierz należał do 425. Pułku Szturmowego Ukrainy, czyli Pułku Skala, powstałego w 2022 roku na początku wojny. Pułk Skala pojawiał się w licznych raportach podczas trwania wojny, biorąc udział w atakach na pozycje wroga oraz atakach dronów na rosyjskich żołnierzy. Pułk Skala niedawno pojawił się w wiadomościach jako drugi ukraiński pułk, aby rozpocząć używanie amerykańskich czołgów M1 Abrams dostarczonych przez Australię, co stanowi duże wzmocnienie pancerza i zdolności ofensywnych Ukrainy. Ta historia nie dotyczy czołgów, pojazdów opancerzonych, ani podobnych rzeczy, lecz jednego żołnierza. Karabin w jego rękach oraz jego szybkie myślenie i kreatywny umysł pomogły mu przetrwać w pozornie beznadziejnej sytuacji. W jakiś sposób żołnierz został odcięty od reszty swojego oddziału i szedł po zakurzonej, ziemnej drodze, usianej gruzami. Zaledwie kilka kroków za nim szedł rosyjski żołnierz, a jeszcze dalej kolejny rosyjski żołnierz podążał tą samą drogą. Dron unoszący się nad głową uchwycił tę scenę w trakcie jej rozgrywania się i można sobie tylko wyobrażać, co musiał myśleć ukraiński żołnierz. Niezliczone myśli i możliwe scenariusze przepływały przez jego głowę, gdy próbował wymyślić najlepszy sposób, by uciec z tej sytuacji. Zazwyczaj w takiej sytuacji ukraiński żołnierz miałby niewielkie szanse na przeżycie. Był słabiej uzbrojony i w gorszej pozycji, a dwóch rosyjskich żołnierzy miało przewagę. Gdyby byli wystarczająco uważni, powinni byli zauważyć, że mężczyzna idący przed nimi nie był jednym z ich rosyjskich towarzyszy. Jednak zarówno rosyjscy, jak i ukraińscy żołnierze noszą bardzo podobne mundury bojowe. Są tak podobne, że żołnierze zaczęli nosić kolorowe opaski na ramieniu, aby się wzajemnie rozpoznawać. Dzięki temu nie otwierają przypadkowo ognia do swoich, ani nie wpuszczają wrogów przez bramę. W tym przypadku wydaje się, że Rosjanie po prostu nie przyglądają się wystarczająco uważnie swojemu nowemu towarzyszowi, by odkryć jego prawdziwą tożsamość. Możliwe, że ukraiński żołnierz zdjął z munduru wszelkie oznaki narodowości, zanim Rosjanie się zbliżyli, co ułatwiło mu wtopienie się w tłum. Nagranie z drona pokazuje, że trzej żołnierze w końcu zbliżają się do siebie i zaczynają iść ramię w ramię. Najpewniej właśnie wtedy rozmawiali ze sobą.
I ponownie, ukraińscy żołnierze mają tutaj przewagę, ponieważ miliony Ukraińców mówią zarówno po rosyjsku, jak i po ukraińsku. Niektórzy mają nawet rosyjski jako swój pierwszy język, co sprawia, że w razie potrzeby niezwykle łatwo mogą podawać się za Rosjan. Niektórzy Ukraińcy od początku inwazji przestali mówić po rosyjsku i wybrali swój język. Jako forma protestu przeciwko swoim ciemiężcom i sposób na lepsze połączenie się z własną tożsamością narodową. Wielu Ukraińców, którzy dorastali mówiąc po rosyjsku, nadal to robi. W przeciwieństwie do tego, chociaż wielu Rosjan rozumie język ukraiński, wielu z nich nie mówi nim na co dzień. Dlatego rosyjskiemu żołnierzowi trudno byłoby udawać Ukraińca. Ale ukraińscy żołnierze, tacy jak mężczyzna pokazany w tym nagraniu, mają znacznie łatwiejsze zadanie, by wmieszać się w tłum wśród swoich wrogów. Nie wiadomo, co padło między trzema żołnierzami, ale prawdopodobnie jeden mówił po rosyjsku, by nie wzbudzać podejrzeń. Mimo to nadal był w bardzo niebezpiecznej sytuacji. Wystarczy jeden błąd, jedno nieodpowiednie słowo, jeden podejrzany gest, a Rosjanie mogli go przejrzeć i skierować na niego swoje karabiny. Żołnierz musiał podjąć właściwe kroki, żeby wyjść z tej sytuacji cało i dokładnie to zrobił. Nagranie z drona to pokazuje. Ukraińcy zwalniają i pozostają w tyle za nowymi towarzyszami, którzy maszerują bezmyślnie naprzód, nieświadomi, że to ich ostatnie kroki na tej ziemi. Nagle wykorzystuje okazję i robi to, co musi, by uciec z życiem. Ukrainiec podnosi karabin i oddaje strzał w głowę najbliższego rosyjskiego żołnierza, który bezwładnie pada na podłogę. Przebrany Ukrainiec rzuca się na drugiego Rosjanina, który ma ułamek sekundy na zorientowanie się w sytuacji. Odwraca się najszybciej jak umie, lecz to za mało. Ukrainiec otwiera ogień, powalając drugiego żołnierza na ziemię, zaledwie kilka kroków od jego towarzysza. Ukraiński żołnierz szybko ucieka w bezpieczne miejsce, a wszystko obserwuje dron z góry. Nie wiadomo dokładnie, gdzie doszło do incydentu, choć część analityków wskazuje na Bojkówkę, małą osadę 16 km na północny wschód od Pokrowska. Według aktualnych map konfliktu opracowywanych przez Deep State uważa się, że ten obszar znajduje się obecnie pod kontrolą rosyjską. Incydent sugeruje, że Rosjanie mogą nie mieć pełnej kontroli nad tym obszarem. Tak czy inaczej to dramatyczna historia i kolejny dowód ukraińskiej kreatywności oraz zaradności. Nawet przy rozległym szkoleniu i doświadczeniu niewielu żołnierzy na świecie potrafiłoby zachować taką zimną krew i spokój pod presją jak ten odważny Ukrainiec. Niektórzy najprawdopodobniej próbowaliby po prostu uciec, ratując swoje życie. Mogli odwrócić się i otworzyć ogień do Rosjan po zauważeniu ich obecności, podejmując nierówną walkę, którą zapewne by przegrali. Ten człowiek podjął słuszną decyzję, zachowując się normalnie, nawet gdy dwaj mężczyźni, którym kazano zabić jego ludzi, przeszli obok niego. Czekał na właściwy moment i nie zawahał się, gdy się pojawił.
I to właśnie dzięki temu on wciąż żyje, a Rosjanie nie. Biorąc pod uwagę, jak dobrze ten żołnierz radzi sobie w tak stresującej sytuacji, możliwe, że nie pierwszy raz przeprowadzał taki atak z zaskoczenia. Jeden z artykułów zasugerował, że jest on w rzeczywistości członkiem ukraińskiej grupy dywersyjnej, której misją jest przenikanie za linię wroga, wprowadzając rosyjskich żołnierzy w fałszywe poczucie bezpieczeństwa i eliminując ich po kolei od środka. Alternatywnie, mógł po prostu być żołnierzem, który znalazł się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie, ale zdołał odwrócić sytuację na swoją korzyść. Niezależnie od tego, ta historia pokazuje również, jak płynne są linie frontu, bez wyraźnie określonych granic oddzielających jedną stronę od drugiej. Nie jest to wcale niespotykane, by taka sytuacja się pojawiła, gdzie rosyjscy i ukraińscy żołnierze niespodziewanie napotykają się w małych, wiejskich osadach i innych rejonach frontowych, które nie są w pełni kontrolowane ani przez jedną, ani przez drugą stronę. Jak to ujmuje analityk wywiadu wojskowego Open Source, Andrzej Perpetua, nie ma spójnej linii frontu. Podobnie uważa Rob Lee z Instytutu Badań Polityki Zagranicznej. Linia frontu jest dość porowata, często przypada na nią mniej niż 10 żołnierzy na kilometr, zależnie od terenu. Porowatość linii oraz stosunkowo niewielka liczba żołnierzy rozciągniętych na wielu kilometrach sprawia, że przypadki błędnej identyfikacji, takie jak ten, są zaskakująco prawdopodobne. Dotyczy to zwłaszcza ziemi niczyjej, czyli wyludnionych obszarów frontu z nielicznymi ukrytymi lub podziemnymi stanowiskami bojowymi, rozmieszczonymi w terenie. Zwiadowcy i żołnierze mogą być wysyłani na te tereny po zaopatrzenie lub informacje i napotkać tam siły wroga. Mogą mieć trudność z rozpoznaniem przyjaciela i wroga przez podobieństwo mundurów. Dodatkowo żołnierze po obu stronach mówią tym samym językiem, a nawet używają podobnych lub identycznych karabinów. Ale ukraińscy żołnierze nie są jedyni, którzy podszywali się pod przeciwników, by zaskoczyć wrogów. Na początku sierpnia pojawiły się doniesienia o rosyjskich żołnierzach przebierających się w cywilne ubrania i ukrywających się w domach w ukraińskim Pokrowsku. Pokrowsk, blisko linii frontu, od dawna jest głównym celem rosyjskich sił. Kreml rzuca wszystko, co może na to miasto, próbując w końcu przełamać opór ostatnich ukraińskich obrońców i przejąć kontrolę nad tym strategicznym i logistycznym węzłem. Rosyjskie grupy szturmowe, drony, a nawet czołgi zostały wysłane w kierunku Pokrowska, a wojska wykorzystują również nieszczelność linii frontu, aby zdobywać teren na północ od miasta. Najprawdopodobniej planują okrążyć Pokrowsk, odciąć jego linię zaopatrzenia i ostatecznie przejąć go na własność. Jednak jak dotąd żadna z tych taktyk nie okazała się całkowicie skuteczna. Ukraina skutecznie się okopała i broniła, jak w wielu innych kluczowych miejscach na szerokim froncie.
Wygląda na to, że Rosja jest coraz bardziej zdesperowana, sięgając po coraz dziwniejsze i drastyczne metody, w tym przebieranie żołnierzy za cywilów. Zdjęcie dwóch Rosjan w cywilnych ubraniach szybko trafiło na ukraińskie media społecznościowe wraz z ostrzeżeniem: uważajcie, to są Rosjanie. Ilja Petrina, ukraiński zastępca dowódcy operujący w tym rejonie, ujawnił, że było wiele takich przypadków, mówiąc dla The Telegraph: byliśmy świadkami, jak Rosjanie przebierali się z mundurów wojskowych, a nawet zakładali nasze mundury. Odnajdujemy rosyjskie mundury wojskowe w znanych nam miejscach ich pobytu. Petrina wyjaśnił również, że jego brygada przechwyciła rosyjskie rozmowy radiowe, w których żołnierze wroga rozmawiają o przebieraniu się, aby zakraść się do miasta i ominąć ukraińskie linie obronne. Petrina twierdzi, że ich celem jest atakowanie ukraińskiej piechoty, lekkich pojazdów opancerzonych oraz zakłócanie logistyki Ukrainy. Celem pobocznym jest szerzenie dezinformacji i paniki wśród mieszkańców. Mówią im, że do Pokrowska weszło 500 Rosjan, by przekonać ich, by nie pomagali Ukraińcom. Relacje na temat tego, jak Rosjanie dostali się do Pokrowska, są różne. Pietrina twierdzi, że fala dywersantów weszła do miasta w lipcu po złej pogodzie. Ograniczone operacje ukraińskich dronów dały siłom rosyjskim idealną okazję, by wślizgnąć się niezauważenie. Inny ukraiński dowódca, który prowadzi kompanię uderzeniową dronów z 68. Brygady Zmechanizowanej i używa znaku wywoławczego, Liuti, powiedział, że jedna z ukraińskich brygad przez pomyłkę wpuściła rosyjskie grupy. Tydzień temu wróg skomplikował nasze działania, ponieważ niektóre grupy dywersyjno-rozpoznawcze weszły bezpośrednio do miasta Pokrowsk. Zostały wpuszczone przez jedną z brygad, a wróg zgromadził się bezpośrednio w mieście przez te punkty kontrolne. Intensywne działania oczyszczające trwają już od dłuższego czasu. Ale rozumiesz, jak trudno jest oczyścić samo miasto i szukać wroga. Oni wielokrotnie przebierają się za cywilów, wtapiając się w ludność cywilną. Po wejściu do miasta uznano, że dywersanci rozproszyli się w małych grupach po 3-4 osoby. Szukali jakichkolwiek cywilnych ubrań, które mogli zdobyć, aby skuteczniej wtopić się w otoczenie. Jeden z nich został znaleziony w mundurze ukraińskiej poczty, ale siły ukraińskie były tuż za nimi. Odzyskali telefon rosyjskiego żołnierza z zdjęciami mapy Pokrowska. Pietrina, pokazując bezpieczne trasy i przejścia dla Rosjan na mapie, wyjaśnił, co wydarzyło się później. Odkryliśmy trasę używaną do wejścia do miasta. Brygada szturmowa zamknęła to wejście. Ukraińscy żołnierze ruszyli śladem Rosjan, znajdując porzucone mundury w okolicznych domach.
Wtedy rozpoczęliśmy filtrację cywilów. Przez 9 dni ukraińscy żołnierze chodzili od domu do domu, podążając znanymi trasami infiltracji i przesłuchując mieszkańców. W próbie odnalezienia Rosjan ukrywających się wśród lokalnej ludności, namierzyli jedną grupę w budynku i znaleźli kilku Rosjan ukrywających się w piwnicy. Wrzucili granaty, natychmiast eliminując oddział. Lokalni cywile pomagali w ukraińskiej operacji. Na nagraniu widać, jak starsza para naprowadza ukraińskiego drona na dom z ukrywającymi się rosyjskimi żołnierzami. Jeden z mieszkańców otwiera bramę, by dron przeleciał i wleciał do budynku, eliminując znajdujących się tam Rosjan. Nie zawsze jest łatwo ukraińskim siłom wykryć Rosjan ukrywających się wśród nich, zwłaszcza w miastach takich jak Pokrowsk, gdzie wciąż mieszka wielu niewinnych cywilów. Ale w dużej mierze skutecznie i sprawnie zidentyfikowali oraz albo zabili, albo pojmali dziesiątki zamaskowanych wrogich żołnierzy, udaremniając tym samym plany Rosji po raz kolejny. Te dwie historie wyraźnie się różnią. Jeden ukraiński żołnierz zdołał podszyć się pod Rosjanina i w trakcie tego zabił dwóch rosyjskich żołnierzy. Tymczasem kilku rosyjskich żołnierzy próbowało ukryć się i przebrać za cywilów w Pokrowsk, ale zostali systematycznie wyłapywani i ścigani. To jasny dowód na to, że jeśli chodzi o podstępne przebrania i sprytne strategie sabotażu, Ukraina jest po prostu lepsza od Rosji. Podobne niesamowite przypadki już się zdarzały. We wrześniu 2024 roku żołnierze 12 Brygady Sił Specjalnych Azow Gwardii Narodowej Ukrainy podszywali się pod rosyjskich zwiadowców, aby przeprowadzić śmiałą misję. Żołnierze sił specjalnych weszli na rosyjskie pozycje, przekonując trzech stacjonujących tam żołnierzy, że są po tej samej stronie. Grupa następnie odbyła krótką rozmowę i nawet podzieliła się przekąskami, zanim Ukraińcy ujawnili swoją prawdziwą tożsamość i zaproponowali Rosjanom możliwość poddania się. Zgodzili się i trzech rosyjskich żołnierzy zostało wziętych do niewoli jako jeńcy wojenni. Później udzielili wywiadu przed kamerą, potwierdzając, że byli dobrze traktowani w niewoli i radząc swoim rodakom, aby nie szli na wojnę. Podobnie w styczniu 2025 roku ukraińscy żołnierze z dwa kompanii, dwa batalionu szturmowego, trzy brygady szturmowej pojmali co najmniej sześciu rosyjskich żołnierzy. Po kolejnym podstępnym manewrze grupa szturmowa przedostała się za linię wroga, by zneutralizować rosyjski posterunek obserwacyjny blisko frontu. Posterunek był przeznaczony do monitorowania ruchów ukraińskich wojsk i sprzętu, aby lokalne rosyjskie siły były na bieżąco informowane o ruchach i położeniu wroga. Po przejęciu terenu Ukraińcy wykryli rosyjską jednostkę ukrytą w zamaskowanym okopie.
Potem wpadli na pomysł. Zaczęli krzyczeć po rosyjsku i udawali atak na okop. Prawdziwi rosyjscy żołnierze, ukrywający się w środku, obawiając się, że zostaną zaatakowani przez własne oddziały, wkrótce wyszli z kryjówki prosto w wdzięczne ramiona ukraińskich sił. W maju 2024 oddział ukraińskiej III Brygady Szturmowej zdobył rosyjską radiostację po ciężkiej potyczce na północ od Charkowa. Ukraiński żołnierz mówiący po rosyjsku użył radiostacji, podszywając się pod Rosjan, by przekierować ogień i ochronić swój oddział. Rosjanie wykonali rozkaz, otwierając ukraińskiej brygadzie łatwą drogę do okrążenia ich i wyeliminowania. Niestety niektórzy ukraińscy żołnierze naprawdę są po stronie rosyjskiej. Część Ukraińców współpracowała z Rosją i walczyła przeciw ojczyźnie, wybierając lojalność wobec Moskwy zamiast Kijowa, a Kreml próbuje wyciągnąć z tych żołnierzy jak najwięcej korzyści. Stworzył pułki i brygady z Ukraińców z okupowanych terenów. 132 Brygada Zmotoryzowana uczestniczyła w ostatnim rosyjskim natarciu na północny wschód od Pokrowska, gdy Rosjanie próbowali okrążyć miasto. Biorąc pod uwagę, że ci Ukraińcy dorastali w regionach takich jak Donieck i Ługańsk i mieszkali tam przez całe życie, doskonale znają tę ziemię, co daje im znaczącą przewagę. Zwrócił na to uwagę analityk Rob Lee, który ujawnił, że 132 Brygada zdołała przeniknąć dość głęboko za ukraińskie linie obronne już w sierpniu. Infiltracji dokonali żołnierze rosyjskiej 132. Zmotoryzowanej Brygady Strzelców, która składa się z żołnierzy z terenów okupowanych, lepiej znający teren i łatwiej wtapiający się w otoczenie. Zakres ich ruchu nie jest do końca jasny, ale te grupy przeniknęły ponad 10 km za linię frontu, a być może nawet znacznie dalej. Niestety dla nich, obrońcy Ukrainy również doskonale znają swoją ojczyznę i wykorzystują swoją wiedzę oraz przewagę taktyczną, by odpierać ataki. Ukraiński jeden Korpus Azowski i inne jednostki, w tym 425. Pułk Szturmowy, przeprowadziły tam duży kontratak. Praktycznie zniszczyli 132. Brygadę Zmotoryzowaną i odzyskali utracone tereny. Niezależnie czy mają do czynienia z Rosjanami udającymi Ukraińców, czy Ukraińcami walczącymi po stronie wroga. Siły zbrojne Ukrainy wciąż wykazują się niezwykłą odpornością i siłą taktyczną, znajdując coraz bardziej innowacyjne i skuteczne sposoby, by przechytrzyć wroga. Teraz dowiedz się więcej o najnowszych sukcesach Ukrainy w naszym ostatnim filmie, który szczegółowo opisuje, jak nowa modernizacja dronów ma zapewnić Kijowowi poważną przewagę w powietrzu. Więcej informacji i analiz o wojnie znajdziesz w naszym omówieniu aneksji Krymu przez Rosję w 2014 roku oraz jej związku z planami Putina. I na koniec koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco i dobrze poinformowanym o wszystkim, co dzieje się na Ukrainie i nie tylko.